Podczas gdy większość ludzi gromadzi chemiczne produkty i żyje w niekończącym się cyklu bałaganu i poczucia winy, w Japonii rodziny wytwarzają 45% mniej odpadów niż rodziny zachodnie. Nie przez przypadek, przez wybór. Istnieją nawet specjalne kapcie wyłącznie do łazienki. Przeczytałaś to dobrze. I nie, to nie jest przesada. To zastosowana inteligencja. Od ponad 1000 lat Japończycy przekształcili sprzątanie w filozofię. Nie za pomocą drogiej technologii ani futurystycznych robotów, ale za pomocą czegoś, czego nie można kupić za pieniądze – dyscypliny. A oto niewygodna prawda, której nikt nie chce usłyszeć. Dom pełen gratów to dom bez kontroli. Umysł pełen chaosu. Życie bez kierunku. Japończycy to rozumieją. Kobiety prawdziwej klasy również. Mniej hałasu, więcej esencji, mniej ostentacji, więcej kontroli. Dlatego zapisz się teraz na kanał, włącz powiadomienia i zostaw swoje polubienie. Ponieważ to, czego się zaraz nauczysz, oddziela tych, którzy tylko sprzątają, od tych, którzy naprawdę dobrze żyją. A ta różnica jest cicha, ale absolutnie zauważalna. Pierwszy nawyk. Rutyna w dwóch częściach. Rano i wieczorem. Kilka strategicznych minut, które oddzielają tych, którzy budzą się w spokoju, od tych, którzy budzą się w panice. Rano Japończycy otwierają okna, zbierają naczynia, sprawdzają kosze na śmieci. Małe działania, które przygotowują dzień. Wieczorem przechowują zakupy, składają koce, włączają zmywarkę. Wyrównują teren na następny dzień. To inżynieria domowa. Podczas gdy ty budzisz się potykając o buty, szukając kluczy, spóźniona i zestresowana, oni budzą się i po prostu płyną. Ponieważ praca została wykonana poprzedniego wieczoru. To nie magia, to metoda, to nie szczęście, to dyscyplina. A różnica między tymi dwoma życiami? To ta sama, która oddziela tych, którzy kontrolują dzień, od tych, którzy są przez niego kontrolowani. Ale nie musisz być Japonką, aby to zastosować. Musisz tylko wybrać. 10 minut przed snem, 10 minut po przebudzeniu, a twój dom przestaje być przeszkodą i staje się sprzymierzeńcem. Drugi nawyk. Naturalne produkty czyszczące. Japończycy opanowali to do perfekcji. Soda oczyszczona, biały ocet, skórki cytrusowe. Podczas gdy ty gromadzisz kolorowe butelki z niemożliwymi naukowymi nazwami i sztucznymi zapachami, które bardziej maskują niż czyszczą, oni używają trzech składników. Soda oczyszczona dezodoryzuje, ocet rozpuszcza tłuszcz i eliminuje bakterie. Gotowane skórki pomarańczowe tworzą potężny środek odtłuszczający. Proste, skuteczne, bez alergii, bez toksyn, bez chemicznego zapachu, który przykleja się do rąk i sumienia. I są liczby. Według Japońskiej Agencji Środowiska, japońskie rodziny wytwarzają 45% mniej odpadów niż rodziny zachodnie. To nieszczęście. To konsekwencja wybierania substancji zamiast propagandy. Rozumienia, że to, co naprawdę czyści, nie potrzebuje wyrafinowanego opakowania ani telewizyjnych reklam. Kobieta prawdziwej klasy nie daje się nabrać na marketing. Ona bada, testuje, decyduje.
A najmądrzejsza decyzja prawie zawsze jest najprostsza. Pomyśl o tym. Podczas gdy ty wydajesz fortunę na importowane spreje z minimalistycznym opakowaniem i wygórowanymi cenami, rozwiązanie było w twoim recyklingu. Kiedy wybierasz produkty, które naprawdę działają bez szkodzenia twojemu zdrowiu lub środowisku, nie tylko sprzątasz, decydujesz, kim jesteś. A to, moja przyjaciółko, to władza. Trzeci nawyk. Woda po ryżu. Ta biała woda, którą wylewasz do odpływu bez zastanowienia. Japończycy jej nie wylewają, używają jej. Ponieważ jest bogata w skrobie, tworzy warstwę ochronną na drewnie. Rozpuszcza tłuszcz, dodaje połysku. Naturalna, nietoksyczna, darmowa. Możesz czyścić drewniane podłogi, polerować meble, zmywać naczynia. To rodzaj ancestralnej wiedzy, którą przemysł czyszczący woli, abyś ignorowała, ponieważ nie mogą sprzedać tego, co jest za darmo. Ale oto prawda. Cicha zamożność to także nie wydawanie tam, gdzie nie musisz. Następnym razem, gdy gotujesz ryż, zachowaj wodę. Wlej do butelki z rozpylaczem. Użyj. Twój dom ci dziękuje. Twoje konto bankowe również. A jeśli myślisz, że woda po ryżu jest imponująca, poczekaj, aż odkryjesz, czego jeszcze Japończycy nie marnują. Ponieważ następny nawyk dotyczy dokładnie tego. Przekształcania tego, co inni wyrzucają, w narzędzia czyszczące. Mądre? Zawsze. Czwarty nawyk. Minimalizm. Słowo, którego wszyscy używają, a niewielu rozumie. To nie chodzi o życie w pustych i zimnych przestrzeniach. To o zachowanie tylko tego, co naprawdę ma znaczenie. Każdy przedmiot w domu ma funkcję lub przynosi autentyczną radość. Jeśli nie spełnia ani jednego, ani drugiego, odchodzi. Marie Kondo nauczyła tego świat, ale japońska koncepcja jest starsza i głębsza. Mniej rzeczy oznacza mniej powierzchni do czyszczenia, mniej szuflad do organizowania, mniej czasu straconego na szukanie tego, o czym nawet nie pamiętasz, że masz. Oznacza to wizualną jasność, mentalną jasność. Twój dom oddycha. Ty oddychasz. To wyzwalające. I nieskończenie bardziej eleganckie niż dom wypchany przedmiotami, które gromadzisz z powodu niepewności, nudy lub dlatego, że były na wyprzedaży. Oto prawda, która niepokoi. Nie jesteś tym, co posiadasz. Jesteś tym, co wybierasz zachować. A kobiety z prawdziwą kontrolą nad swoim życiem nie potrzebują 30 dekoracyjnych poduszek, aby cokolwiek komukolwiek udowodnić. Wybierają 6 idealnych i żyją lepiej niż sąsiadka z 60. Zawsze. Status nie polega na posiadaniu więcej. Polega na potrzebowaniu mniej i kontrolowaniu wszystkiego – domu, umysłu, życia. Z dyscypliną, której nikt nie widzi, ale wszyscy odczuwają. Piąty nawyk. Zasada bez butów w domu. W Japonii istnieje genkan, obniżony obszar przy wejściu, gdzie zostają buty.
Zawsze. Poznałam kobietę, która wróciła z Tokio obsesyjnie nastawiona na to. Przebudowała wejście do domu, zainstalowała genkan, kupiła piękne kapcie. Przyjaciele myśleli, że to przesada. 3 miesiące później ci sami przyjaciele pytali, jak jej dom jest zawsze nieskazitelny. Odpowiedź? 421 tysięcy rodzajów bakterii. To właśnie nosi jeden but. Uniwersytet Arizony to udowodnił. Kiedy wchodzisz do domu w butach, nie tylko wnosisz brud. Rozprzestrzeniasz mikroskopijny festiwal zarazków na podłogach, dywanach, sofach, na twoich dzieciach bawiących się na podłodze, w miejscu, gdzie śpisz. Japończycy wiedzą o tym od wieków. Dlatego przy wejściu zdejmujesz obuwie, wchodzisz wyżej, zakładasz czyste kapcie, tylko do wnętrza domu. A oto szczegół, którego nikt nie zauważa. Ustawiasz buty z noskami skierowanymi do drzwi. Tak więc wychodząc, wystarczy je założyć i ruszyć. Wydajność przebrana za elegancję lub elegancja ujawniona przez wydajność. Tak czy inaczej. Rezultat jest taki sam. Dom, który oddycha, rutyna, która działa, kobieta, która nie musi tłumaczyć, dlaczego jej dom nigdy nie ma tego zapachu zamkniętych butów, który tak przeszkadza w innych domach. Cichy status to właśnie to. Nie jest wystawiony, jest odczuwany. Szósty nawyk. Wyłączne kapcie do łazienki. Wchodzisz, zmieniasz kapcie. Wychodzisz, zmieniasz ponownie. Większość ludzi myśli, że to przesada. Mniejszość rozumie podstawową mikrobiologię. Podłoga w łazience koncentruje wilgoć, bakterie, grzyby. To biologia, nie paranoja. Jeśli używasz tych samych kapci z salonu w łazience, przenosisz to wszystko tam, gdzie jesz, odpoczywasz, żyjesz. Japończycy nie komplikują, izolują. Kapcie do łazienki zostają tam. Kropka. Zero skażenia. Koszt? Praktycznie żaden. Para zmywalnych kapci. Zostaw w łazience. I gotowe. To rodzaj nawyku, który wydaje się mały, dopóki nie zauważysz, że twój dom nie ma już tego nieokreślonego zapachu, który mają tak wiele domów. Wiesz którego? Tego, którego nie czujesz w swoim, ale zauważasz natychmiast w innych. Cóż, teraz wiesz, skąd to pochodzi. A oto sekret, którego nikt nie chce zaakceptować, ponieważ wymaga tego, czego najbardziej brakuje dzisiaj. Konsekwencji. Siódmy nawyk. Przechowuj natychmiast po użyciu. Użyłaś noża? Umyj go. Przechowaj go. Zdjęłaś płaszcz? Powieś go. Teraz. Nie później. Teraz. Każdy przedmiot ma swój dom i wraca do niego, jak tylko skończysz. Nie ma stosu naczyń czekających w zlewie. Nie ma krzesła stającego się improwizowanym wieszakiem na ubrania, które nie są brudne, ale też nie są czyste. Ponieważ wszystko jest rozwiązywane w momencie. A oto dane, które powinny być na billboardzie. Według czasopism o stylu życia, rodziny, które praktykują natychmiastowe przechowywanie, zmniejszają 70% domowego bałaganu. 70. Wiesz dlaczego? Ponieważ bałagan nie dzieje się naraz. Gromadzi się. Płaszcz tutaj, filiżanka tam, książka tam. Nagle twój dom stał się magazynem, a nawet nie zauważyłaś, jak tam dotarłaś. Każdy gest się liczy.
A pod koniec miesiąca zauważasz, że wydałaś mniej. Twój dom jest nieskazitelny, a nie produkujesz gór śmieci, aby nikogo zaimponować. Ponieważ cicha zamożność to także to. Nie musisz demonstrować konsumpcji, aby potwierdzić istnienie. Ósmy nawyk. Wspólne sprzątanie. W Japonii wszyscy uczestniczą. Podczas wielkiego corocznego sprzątania mobilizuje się cała rodzina. W szkołach nie ma woźnych. To sami uczniowie sprzątają, zamiatają, mopują, organizują. A to nie jest wykorzystywanie dzieci. To edukacja. Ponieważ dzieci, które sprzątają własne przestrzenie, dorastają rozumiejąc odpowiedzialność, pracę zespołową i szacunek. Koncepcje, które, szczerze mówiąc, ostatnio brakują. W domu możesz zrobić to samo. Przekształć sprzątanie w rodzinny rytuał. Każda osoba dba o obszar. Włącz muzykę. Spraw, żeby było lekko. Kiedy wszyscy wnoszą wkład, nikt się nie urąża. I przestajesz być niewidzialną służącą we własnym domu. Co, zgódźmy się, nigdy nie było eleganckie. Kobieta klasy deleguje z autorytetem. Nie męczy się w ciszy. A mówiąc o klasie, jest przedmiot, który to wszystko podsumowuje. Bambusowa miotła. Prosta, funkcjonalna, ponadczasowa. Dziewiąty nawyk. Bambusowe miotły. Lekkie, trwałe, ciche. Podczas gdy Zachód polega na hałaśliwych elektrycznych odkurzaczach, Japończycy nadal zamiatają. Bambusem. I jest w tym mądrość, ponieważ zamiatanie jest niemal medytacyjne. Ruch jest płynny, dźwięk relaksujący. Łączysz się z procesem zamiast tylko naciskać przycisk i czekać, aż urządzenie zrobi wszystko. Nie mówię, żebyś wyrzuciła odkurzacz, ale rozważ posiadanie bambusowej miotły do szybkich sprzątań. Jest praktyczna, zrównoważona i ma tę dyskretną elegancję, którą zawsze noszą dobrze wykonane przedmioty. Poza tym nie zależy od gniazdka, nie hałasuje, nie straszy psa, działa. Kropka. A wiesz, co działa jeszcze lepiej? Dbanie o właściwe rzeczy właściwą metodą. A następny nawyk dotyczy dokładnie tego. Szanowania natury każdej powierzchni. Dziesiąty nawyk. Delikatna pielęgnacja powierzchni. Maty tatami, wykonane ze splatanej słomy, delikatne. Wymagają specjalnej pielęgnacji. Nigdy nie mogą być nasączone. Czyszczone tylko suchą lub lekko wilgotną szmatką. A pomieszczenia są regularnie wietrzone, aby zapobiec pleśni. Oto lekcja, której nikt nie stosuje. Delikatne powierzchnie trwają dziesięciolecia, gdy są traktowane z delikatnością. Szlachetne drewno, prawdziwa skóra, delikatne tkaniny, mniej wody, mniej chemii, więcej uwagi. To różnica między meblami, które dziedziczysz, a meblami, które wymieniasz co 5 lat. A szczerze mówiąc, ciągłe wymienianie mebli jest oznaką dwóch rzeczy. Albo nie wiedziałaś, jak wybrać, albo nie wiedziałaś, jak dbać. Żadne z tych nie jest eleganckie. Pomyśl o tym zabytkowym biurku w domu twojej babci. Nadal piękne po 60 latach. Nie dlatego, że wydała na nie pieniądze, ale dlatego, że je szanowała. To jest trwałość. To jest prawdziwa wartość. To oddziela kobiety, które budują dziedzictwo, od kobiet, które tylko konsumują. 11. nawyk. Zestawy czyszczące w każdym pokoju. Gąbka w łazience, szmatka w salonie, Butelka ze spryskiwaczem w kuchni. Zamiast przechowywać wszystko w odległej szafce, Japończycy rozprzestrzeniają strategicznie. Widzisz plamę na blacie? Butelka ze spryskiwaczem jest tam. Sprzątasz. Natychmiast. Nie musisz przechodzić przez dom. Nie musisz szukać. Nie masz wymówki. I zobacz genialność. Kiedy eliminujesz wysiłek szukania, eliminujesz główny powód, aby tego nie robić. Co nigdy nie było brakiem czasu. To było lenistwo przebrane za logistykę. Przygotuj swoje zestawy, mały koszyk, podstawowe produkty, jeden w każdym środowisku i obserwuj, jak przestajesz odkładać to, co zajmuje 30 sekund do rozwiązania. Nie mogę wystarczająco podkreślić. Powód, dla którego większość domów pozostaje brudna, to nie brak czasu ani produktów. To tarcie. Odległość między zobaczeniem problemu a posiadaniem rozwiązania. Wyeliminuj tę odległość. Wyeliminuj wymówki i obserwuj, jak twoje życie się zmienia. 12. nawyk. Lekkie lub kołowe meble. Ponieważ ten brud pod sofą nie znika, bo udajesz, że nie istnieje. Zostaje tam, gromadząc kurz, roztocza, włosy, wstyd. Wiele japońskich domów używa mebli, które są łatwe do przesunięcia, lub dodają ślizgacze do nóg. W ten sposób czyszczenie pod spodem staje się zadaniem sekund, a nie egzystencjalnym dramatem, który odkładasz przez miesiące. Umieść filcowe ślizgacze na swoich meblach. Przesuń, wyczyść, odłóż. Twój dom ci dziękuje, twoje płuca też, a twoje sumienie przestaje cię kłuć za każdym razem, gdy siedzisz na sofie, wiedząc, co jest ukryte pod nią. Elegancja to także nie wstydzenie się tego, co jest niewidoczne. Pomyśl o tym, ile razy wprowadziłaś się do nowego miejsca i odkryłaś horror pod meblami poprzedniego lokatora? Kłębki kurzu wielkości prawdziwych królików, zagubione przedmioty sprzed lat. To się gromadzi, gdy czyszczenie pod spodem jest zbyt trudne. Spraw, żeby było łatwo. Spraw, żeby się działo. 13. nawyk. Stara gazeta do czyszczenia szkła. Brzmi jak rada babci. I nią jest. Ale babcia wiedziała pewne rzeczy. Gazeta nie pozostawia włókien. Gęste włókna przecinają brud bez zarysowań, a atrament dodaje lekkiego połysku do szkła. To podstawowa chemia, która działa od pokoleń. Zmiń arkusz, spryskaj wodą lub octem, szoruj w kółko. Zakończ ruchami pionowymi i poziomymi. Bez chemii, bez włókien, bez kosztów. Podczas gdy kupujesz importowany spray z minimalistycznym opakowaniem i wygórowaną ceną, rozwiązanie było w twoim recyklingu. I jest więcej. Gazety są darmowe lub prawie. Po użyciu recyklujesz. Zero odpadów. Porównaj to z ściereczkami z mikrofibry, które musisz wymienić, lub jednorazowymi chusteczkami, które zapychają wysypiska. Matematyka się nie zgadza. Dla ciebie, dla planety, niemoralnie. Ale wiesz, co się zgadza? Mentalność stojąca za tym, która nazywa się niemarnowanie. Znowu, ponieważ to koncepcja, nie sztuczka.
14. nawyk. Rygorystyczne sortowanie śmieci. Materiały do recyklingu. Organiczne, palne, plastiki, puszki. Wszystko skategoryzowane. W Japonii to nie jest opcjonalne. To obywatelski obowiązek. I to nie jest tylko ekologicznie poprawne. To praktycznie inteligentne. Kiedy segregujesz prawidłowo, odpady organiczne nie zanieczyszczają materiałów do recyklingu. Kosz na śmieci nie staje się śmierdzącym magazynem. Kuchnia nie przyciąga owadów. Ustaw wiele koszy na śmieci w domu. Na początku wydaje się to pracochłonne. Później staje się automatyczne. I przestajesz być tą osobą, której kuchnia ma ten zapach. Wiesz, który? Ten, którego nie czujesz w swojej, ale zauważasz w innych. Segregowanie śmieci to odpowiedzialność funkcjonującego dorosłego, nie irytującego ekoaktywisty. To higiena, to szacunek, to minimum. Ale jest coś jeszcze bardziej eleganckiego do kontrolowania zapachów i nie obejmuje fałszywego sprayu lawendowego. 15. nawyk. Węgiel aktywny. Naturalny dezodoryzator, używany od wieków. W przeciwieństwie do sprayów, które maskują, węgiel absorbuje cząsteczki zapachu. Naprawdę. I jest wielokrotnego użytku. Umieść na słońcu raz w miesiącu. Reaktywuje się. Działa dalej. Lodówka, szafa na buty, łazienka, dyskretna torebka w każdym miejscu. Zauważasz różnicę. Bez sztucznych perfum, które powodują ból głowy. Bez chemikaliów, których nie możesz wymówić. Po prostu czyste powietrze. Prawdziwe. Autentyczne. Tak jak powinno być od zawsze. Umieściłam torebki z węglem w moich szafach 2 lata temu. Ani razu nie poczułam tego stęchłego zapachu, który nabierają szafy. Moje buty nie śmierdzą. Moja lodówka nie pachnie zeszłotygodniowymi resztkami zmieszanymi z dzisiejszym obiadem. Po prostu działa. Cicho. Wydajnie. Bez konieczności wymiany co miesiąc, jak te drogie odświeżacze do samochodu, które kupujesz i o których zapominasz. 16. nawyk. Ponowne wykorzystanie i przekształcanie. Jedno słowo. Bez dokładnego tłumaczenia. Ale oznacza coś bliskiego. Co za godny ubolewania marnotrawstwo. Japończycy czują to, gdy coś użytecznego jest wyrzucane przed czasem. W nawykach sprzątania przekłada się to na używanie każdej ostatniej kropli mydła, ponowne wykorzystanie szklanych butelek, przekształcanie starych ręczników w ściereczki do czyszczenia. To nie skąpstwo, to szacunek dla zasobów, to wyrafinowanie przebrane za praktyczność. Podczas corocznego sprzątania zużyte ręczniki są cięte na kwadraty. Czyszczą okna, szorują zlewozmywaki, odkurzają rogi. Potem, tak, są wyrzucane, ale każdy kawałek tkaniny spełnił swoją pełną misję. Podczas gdy ty kupujesz jednorazowe ściereczki co tydzień, Japończycy biorą tę poplamioną koszulkę, ciną na kawałki i tworzą darmowe ściereczki. A zanim pomyślisz, że to coś dla ludzi bez pieniędzy, pozwól, że ci coś powiem. Najbogatsi ludzie, których znam, to ci, którzy najmniej marnują. Ponieważ prawdziwa zamożność nie jest wystawiana w śmieciach, które wytwarzasz. Jest postrzegana w tym, czego wybierasz nie kupować. 17. nawyk. Szacunek dla tego, co masz. Kiedy sprzątasz z intencją, wszystko się zmienia.
Nie tylko usuwasz kurz, tworzysz sanktuarium, praktykujesz dyscyplinę, demonstrujesz miłość dla swojego domu, dla siebie. To jest sekret, którego żaden drogi produkt ci nie da. To nie chodzi o narzędzia, to o postawę. To o zrozumienie, że sposób, w jaki traktujesz swój dom, to sposób, w jaki traktujesz swoje życie. Z niedbałością czy z godnością, z pośpiechem czy z obecnością, z nadmiarem czy z esencją. A kobiety, które to rozumieją, nie muszą publikować zdjęć domu na Instagramie, aby udowodnić, że dobrze żyją. Po prostu żyją. W przestrzeniach, które oddychają, w rutynach, które działają, w życiach, które mają sens, bez hałasu, bez ostentacji, bez konieczności tłumaczenia czegokolwiek komukolwiek. Ponieważ prawdziwy status nigdy nie krzyczał. Po prostu istniał. Cicho superior. 18. nawyk. Wielkie coroczne sprzątanie. Pod koniec roku japońskie rodziny zatrzymują wszystko i sprzątają. Głęboko. To nie tylko prace domowe. To rytuał. Symbolizuje pozostawienie za sobą starego, przyjęcie nowego. Czyszczenie nie tylko domu, ale duszy. To wyczerpujące, to wyzwalające, to konieczne. Nie musisz czekać do grudnia. Wybierz swoją datę. Początek wiosny, po trudnej fazie. Kiedy musisz zacząć od nowa. Zarezerwuj dzień, zaangażuj rodzinę, wyczyść wszystko. Oddaj to, co już nie służy. Zorganizuj szafy, odnów. A kiedy skończysz, nie będziesz mieć tylko czystego domu. Zamkniesz cykl i rozpoczniesz kolejny, z jasnością, z kontrolą, z godnością. Ponieważ kobieta, która dowodzi swoim domem, dowodzi swoim życiem. A to nie jest metafora. Robię to każdej wiosny. Jeden pełny weekend. Mój mąż myśli, że jestem szalona. Ale kiedy kończymy, nawet on przyznaje, że dom czuje się inaczej. Lżejszy. Jakbyśmy zrzucili starą skórę. Jakbyśmy zrobili miejsce na nowe rzeczy, nowe pomysły, nową energię. To nie tylko sprzątanie. To transformacja. 19. nawyk. Codzienne mikroczyszczenie. Podczas gdy Zachód żyje tragicznym cyklem gromadzenia brudu, a następnie spędzania całej soboty na sprzątaniu, wyczerpany i pełen urazy, Japończycy inwestują 15 minut dziennie. I nigdy nie dochodzą do punktu, w którym czują, że dom stał się polem bitwy. To prosta matematyka. Przychodzisz do domu, zdejmujesz buty, idziesz do kuchni. Podczas gdy woda się gotuje, wycierasz blat. Skończyłaś jeść? Zmywaj naczynia. Teraz. Nie później. Nie jutro. Teraz. Przed snem szybko zamieć salon. W sumie 15 minut. Twój dom nigdy nie jest naprawdę brudny, ponieważ nigdy nie pozwalasz, aby taki był. W japońskich szkołach dzieci sprzątają własne sale przez 15 minut dziennie. Nazywa się to 1000 dni w jednym. Małe działania powtarzane tworzą niezwykłe rezultaty. I zobacz genialność. Kiedy sprzątanie jest nawykiem, nie jest ciężarem. To jak mycie zębów. Nie myślisz. Po prostu robisz. Oto złota zasada, która zmieniła moje życie. Zapobieganie jest bardziej eleganckie niż naprawianie. Zawsze. Poznałam dyrektorkę, która ciągle narzekała, że nie ma czasu na sprzątanie. Jej dom był eleganckim chaosem. Drogie ubrania na designerskich krzesłach, włoskie torebki na podłodze. Dałam radę.
Zastosuj zasadę jednej minuty. Jeśli zadanie zajmuje mniej niż 60 sekund, zrób to natychmiast. 3 tygodnie później do mnie zadzwoniła, dom był nieskazitelny, a ona nie spędzała więcej czasu. Po prostu eliminowała odkładanie, co jest, szczerze mówiąc, najdroższym nałogiem, jaki kobieta może mieć. 20. nawyk. Mentalność. Oto, co naprawdę ma znaczenie. W Japonii sprzątanie nie jest karą. To nie jest zadanie, które wykonujesz narzekając, ponieważ twój dom jest brudny. To troska, szacunek, wdzięczność. Kiedy sprzątasz z tym zamiarem, wszystko się zmienia. Nie tylko usuwasz kurz, tworzysz sanktuarium, praktykujesz dyscyplinę, demonstrujesz miłość dla swojego domu, dla siebie. To jest sekret, którego żaden drogi produkt ci nie da. To nie chodzi o narzędzia, to o postawę. To o zrozumienie, że sposób, w jaki traktujesz swój dom, to sposób, w jaki traktujesz swoje życie. Z niedbałością czy z godnością, z pośpiechem czy z obecnością, z nadmiarem czy z esencją. A kobiety, które to rozumieją, nie muszą publikować zdjęć domu na Instagramie, aby udowodnić, że dobrze żyją. Po prostu żyją, w przestrzeniach, które oddychają, w rutynach, które działają, w życiach, które mają sens, bez hałasu, bez ostentacji, bez konieczności tłumaczenia czegokolwiek komukolwiek, ponieważ prawdziwy status nigdy nie krzyczał. Po prostu istniał. Cicho superior. Więc 20 nawyków. Rutyna w dwóch częściach, która przygotowuje dzień. Naturalne produkty, które działają lepiej niż drogie chemikalia. Woda po ryżu, która przekształca odpady w czyszczenie. Minimalizm, który wyzwala zamiast pozbawiać. Zasada bez butów, aby wyeliminować 421 tysięcy bakterii. Wyłączne kapcie do łazienki, aby izolować zanieczyszczenie. Natychmiastowe przechowywanie, które eliminuje 70% bałaganu. Wspólne sprzątanie, które rozdziela odpowiedzialność. Bambusowe miotły, które łączą cię z procesem. Delikatna pielęgnacja szlachetnych powierzchni. Zestawy czyszczące w każdym pokoju, które eliminują wymówki. Lekkie meble, które ułatwiają dostęp. Stara gazeta, która czyści szkło lepiej niż importowany produkt. Rygorystyczne sortowanie śmieci, które utrzymuje godność. Węgiel aktywny, który dezodoryzuje bez kłamstwa. Ponowne wykorzystanie, które szanuje zasoby. Intencja, która przekształca sprzątanie w rytuał miłości do siebie. Coroczne sprzątanie, które odnawia duszę i dom. Codzienne mikroczyszczenie, aby zapobiec weekendowym maratonom. I mentalność, która oddziela tych, którzy dobrze żyją, od tych, którzy tylko pozorują życie. Nie musisz być Japonką. Musisz tylko zdecydować. Żyć z dyscypliną lub kontynuować w chaosie. Wybór zawsze był twój. Który z tych 20 nawyków zaczniesz dzisiaj? To nie ma znaczenia. Zacznij od jednego. Pojedynczego. Ponieważ jesteś jeden nawyk od życia inaczej. Lepiej, lżej, bardziej elegancko. A kiedy ktoś wejdzie do twojego domu i zapyta, jak ci się udaje utrzymać wszystko tak spokojnie, uśmiechniesz się.
I nie będziesz wyjaśniać, ponieważ kobieta prawdziwej klasy nie usprawiedliwia się. Po prostu jest, a twój dom powie to za ciebie. Bez słów, bez wysiłku, bez ostentacji. Po prostu ta cicha jasność, która oddziela tych, którzy dobrze żyją, od tych, którzy tylko wydają się żyć. Ponieważ w końcu prawdziwy luksus nigdy nie polegał na posiadaniu więcej, polegał na potrzebowaniu mniej i kontrolowaniu wszystkiego domu, umysłu, życia. Z dyscypliną, której nikt nie widzi, ale wszyscy odczuwają. To jest cicha zamożność, to jest prawdziwa elegancja, to jest kobiecia moc w swoim najbardziej wyrafinowanym stanie. Mniej nadmiaru, więcej esencji. Podobał Ci się ten film? Jeśli tak, zapisz się na kanał Minimalistyczny Dom, włącz powiadomienia i zostaw swoje polubienie. W ten sposób pomożesz innym osobom tak jak ty otrzymać dobre informacje takie jak te. Do zobaczenia w następnym filmie, gdzie porozmawiamy o porannych rutynach, które transformują nie tylko dzień, ale całe życie. Do tego czasu dobrze dbaj o swój dom, ponieważ jest bezpośrednim lustrem twojego umysłu, a oba zasługują na porządek, szacunek i cichą piękność.